Bardzo często pytacie nas na socialach o bojowniki, dlatego dzisiaj trochę Wam o nich opowiemy. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego bojownik nazywa się bojownik? Opowiem Wam o tym na końcu, a na razie przedstawię Wam, co to są za ryby i dlaczego budzą takie zainteresowanie. O, tam mamy jednego. Bojowniki to bardzo popularne ryby. W dużej mierze z tego względu, że są odporne, dzięki czemu wybaczają początkującym akwarystom wiele błędów. Natomiast no, jest kilka rzeczy, o których należy pamiętać przy hodowli. Bojowniki, jako jedne z niewielu ryb, mogą oddychać tlenem atmosferycznym, stąd też mogą być dobre na początek, kiedy na przykład kiedyś wyłączymy na powietrze czy albo coś takiego. A wynika to z faktu, że mają one taki mechanizm, który nazywa się labirynt, dzięki któremu mogą pobierać to powietrze atmosferyczne i wykorzystywać je do własnej przemiany materii. Tak samo podobnie mają wszystkie ryby te labiryntowate, takie jak gurami i tak dalej. Pochodzą z Azji, dokładniej z Tajlandii, z środkowej części, więc jak będziesz na urlopie, możesz podpytać. Żywią, a no i w związku z tym też lubią temperatury, tak jak większość ryb akwariowych, 25, te okolice. I co? No, potrzebują dużo białka w pokarmie, w związku z tym albo karmię właśnie pokarmem pochodzenia odzwierzęcego, jakieś larwy, owady, albo możesz też wykorzystywać właśnie taki gotowy pokarm jak ten z Aquaela o nazwie Beta. On jest wzbogacony o białko odzwierzęce. No i teraz przyszedł czas na odpowiedź na pytanie, dlaczego bojowniki nazywają się bojownikami. Ale przypomniała mi się bardzo ważna rzecz jeszcze na temat hodowli bojowników. Otóż, jeżeli je hodujesz, to pamiętaj, żeby mieć jakąś formę przykrycia akwarium, w którym są hodowane, ponieważ jeżeli zdarzy się tak, że one zaczynają pobierać to powietrze atmosferyczne, a to powietrze atmosferyczne jest znacznie zimniejsze niż te 25, 27, 8 stopni wody, której one są hodowane, zaciągną takie zimne powietrze, może to doprowadzić do zapalenia labiryntu. No i jest to przeziębienie labiryntu, które no jest często bardzo ciężko wyleczyć. Co ważne jeszcze, nie powiedziałem o tym, jako że one są łatwe w hodowli, powstało ich bardzo dużo różnych odmian. To znaczy są to odmiany kolorystyczne od zielonego, niebieski, czerwony, fioletowy, pełen przekrój, ale są też odmiany wynikające z tego, jak wygląda ich ogon. Może być na przykład takie z rozdzielonym ogonem, to jest double tail, albo taka ciekawa, energiczna odmiana plakat, która ma krótkie, bardzo krótkie płetwy, natomiast mocne, takie umięśnione ciało. Sprawdź, co Ci się podoba, takiego sobie wybierz. A teraz dlaczego bojowniki są bojownikami? No a bojownik oczywiście dlatego, że bojuje, wojuje, to znaczy jeżeli wsadzisz do tego samego zbiornika dwa samce bojownika, no to jest pewne niemal jak w banku, że zaczną one się bić, dopóki jeden albo obydwa nie padną martwe. W Tajlandii, skąd pochodzą, nawet się organizuje walki bojowników i no, gdzie zwycięzca jest dalej w turnieju może walczyć. Co ciekawe, to zjawisko dotyczy nie tylko samców, jak bywa u różnych innych gatunków, ale również samice z samcem, samice między sobą też mogą walczyć. W związku z czym, jeżeli masz to 20-litrowe akwarium, albo nawet 40, albo nawet większe, 100-litrowe, no to samiec bojownika raczej tylko jeden, a jeżeli ma być kilka osobników, no to lepiej, żeby to było kilka samic niż samiec i samica. Kilka samic, tylko też poustawiane w taki sposób, żeby one nie widziały siebie nawzajem przez cały czas, bo wtedy też te terytorialne mechanizmy mogą się u nich wyzwolić i mogą walczyć. Jeżeli zaś chodzi o inne gatunki ryb, też jeżeli to jest duże akwarium i wszystkie organizmy mają gdzie się chować, no to okej, ale generalnie bojownik sam i wtedy wszystko jest dobrze.